Ja jestem Marcel, dzisiaj się z wami wita Ronaldo też na limicie. I jest nowość. Blisterki z Biedronki. No, oglądałem filmik Radiana i trafił tam Odegaarda na limicie. Możliwe, że mogą mieć takie same limitki, ale okej, żeby nie przedłużać, może zacznijmy. Nowość w domu. O kurde, saszetka owocowa. Nie no. Nie. Jezu. O. To folio od blisterków są. Dobra, tu nie ma limitki. Jest limitka. I coś je się szykuje ciekawego. Coś się szykuje ciekawego. Puki, no! Patrzcie! Dwie limity z Nordyka. Patrzcie, ja tu mam tutaj Pukiego. Nie wiem, czy ja wam go pokażę. O, czekajcie. O, jakby co, mam Ronaldo na wymianę. O, jakbyś tak się chciał. Gdzie jest ten kurde Puki? O! Widzicie, ja powtóla. Ale dobra, będzie na wymianę. Później będzie trudno zdobyć.
Weź te karty normalnie poukładaj.
A, dobra.
A nie tak.
Przepraszam, to sobie zgarniemy na bok. O kurde. Dobra, okej, okej. To są, są cztery saszetki. Co tak trudno jest? O, jak fajnie. Mam nadzieję, że się trafi jakiś game changer. Sorry, moja mama tam jest, ale okej.
Dario Srna.
No serio.
Tego chyba nie mamy.
Tak. A zupeczki są piękne. Berezutki, chyba go nie mamy. No spróbuję tak. No nie ma. Kurde. No dobra. O, o, Mesut Özil. Powtórka. O, o. Dobrze. Drugi jest zapięty. A to wiadomo przy, przy otwieraniu. Uzil. Özil znaczy. O, pięknie, De Bruyne, nie mam go. Świetnie z Belgii. Piękne są karty One to Watch. O, póki nam spadł. Póki. No Jezus. Dawaj. O.
Pin. <laughs> Dobra.
Pintfi... Tego nie mamy chyba, Pintilii.
Nie chyba było. Ostatnią saszetkę przetnę. Jakby ktoś chciał już wiedzieć. I ta gówniana karta będzie. Na dziewięć saszetek zgadnijcie tylko jaka. Jest ona głupia.
No, tutaj będzie chyba golstoperek.
Nie. Defensive.
Albo defensive rock.
O to Jagiela. I ta głupia karta.
Jagielka Polska.
Ta głupia karta. Ja jej nie postawię tej głupiej karty. Renazis i...
Courtois.
Nie mamy go, mamy komplet e, Belgii na bazówek.
<laughs>
To świetnie. Przecinamy sobie tak.
Ciągle te golstopery na początku nam wpadły trzy, teraz nie chce żaden wpaść.
Tak, kłamiesz. Mamy jeszcze, mamy, mamy więcej. Mamy jeszcze Handanovicia i tam jeszcze...
Przepraszam, nie, nie golstopery, a game changery.
No trzymam właśnie. O, Błaszczykowski, proszę, powtóra. Jeśli, no jeśli ktoś by chciał Lewand...
Na wymianę jak ktoś.
Co ja gadam, Błaszczykowskiego, to chętnie zapraszam do wymiany.
O, herb Turcji tak samo nie mamy.
No i to zapraszam chętnie do wymiany, możemy. Możemy tam sobie powymieniać.
Także blisterek całkiem okazały.
A Turcja, no.
Jak na cztery paczki.
Saszetki.
Tego Cezara też chyba nie mamy.
Fellaini i Kamil Grosicki powtóra.
Amir Grosicki. Tak, pierwsza część z trzech, bo mamy trzy takie blisterki. Yy, także drugi i trzeci filmik pewnie będzie jutro albo pojutrze.
M- może dzisiaj się wrzuci. Albo może dzisiaj.
Pozdrawiamy, cześć!